Hej, hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. E, Jak chcecie być oczywiście na tej ścianie prestiżu, która rośnie, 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 to po prostu odblokujcie swoje konta z tego względu, że ostatnio szukałam filmiku, jak, czy ja mam problem z kontami, czy po prostu Wy macie, dlatego Was nie mogę tu wpisać. I wyszło na to, że moje konto jest ok, subskrypcji kanału nie mogę odblokować z tego względu, że te subskrypcje kanału, co się odblokowują, Was widać, no to po prostu nie macie zatajonych. Aha, tamte są pozatajane, kochani, także jak chcecie naprawdę wylądować na tej ścianie prestiżu, to odtajcie je z powrotem. I co najfajniejsze, zakręcona grzeje się szykować, bo ma spotkanie przyjacielskie po latach. Szczęśliwa jest, w końcu się udało załatwić sobie po latach spotkanie ze znajomymi. Czas nadrobić najlepsze, najfajniejsze znajomości z lat szkolnych. Widzieliśmy się nie widzieliśmy bardzo długo. Ale najfajniejsze jest to, że ekipa jest zgrana, także jak żyje się szykować. No i co, kochani, widzimy się za chwilę. Buziaczki, pa pa!